A oto i mój samochód, który świeżo odebrałem z salonu. Jest to Tesla Model trzy Highland w wersji Long Range. Samochód w kolorze Stealth Grey. Kolor jest piękny, szary kolor. Obejdziemy sobie autko dookoła. Samochód z zewnątrz jest naprawdę ładny. Kolor przyciąga spojrzenia. Tak wyglądają osiemnastocalowe felgi z aerodynamicznymi kołpakami. Samochód posiada siedem kamer. Jedna jest tutaj i w tym momencie jest też migacz w tym miejscu. Kamera jest również tutaj w słupku. Kolejna kamera jest z tyłu do cofania, znajduje się pod re-, nad rejestracją. Kolejne są dwie w tym samym miejscu, czyli przy słupku oraz w tym miejscu. Jedna jest wewnątrz i jedna jest również z przodu samochodu. O, tutaj. Tak prezentuje się samochód na zewnątrz. Zobaczmy go teraz w środku. Przy otwarciu drzwi automatycznie otwierają się lusterka. Tak wygląda wnętrze samochodu w oryginale. Próg z napisem Model trzy. Jedyne, co wymieniłem ze względu na to, że okres zimowy, to dywaniki z welurowych na gumowe. Fotele są bardzo wygodne, w pełni elektrycznie sterowane, z funkcją komfortowego wejścia i z pamięcią przypisaną do kluczyka. Design samochodu jest bardzo minimalistyczny, ale to nie oznacza, że jest zły, ponieważ jest bardzo nowoczesny. To wszystko do siebie pasuje. Ta surowość jest naprawdę bardzo fajna. Siądźmy za sterem.
Kierownica ma fajny kształt, bardzo dobrze trzyma się e, kierownicy w rękach. Tu mamy migacze w lewo, w prawo, światła długie. Tu mamy zgłaśnianie, ściszanie muzyki. Po wciśnięciu możemy sobie zaprogramować ten przycisk. Ja sobie zaprogramowałem na otwieranie tutaj schowka. Po drugiej stronie mamy możliwość włączenia kamery, wycieraczek, spryskiwacza, polecenia głosowe i tempomat dostępny po aktywacji, po, po poruszaniu tym pokrętłem. Główna konsola wygląda tak. Mamy dostęp do naszego samochodu, gdzie możemy otworzyć sobie gniazdo ładowania, możemy otworzyć przedni bagażnik, możemy otworzyć tylny bagażnik. Samochodem możemy sobie sterować dowolnie. Tutaj mamy informacje o radiu, o przebiegach samochodu, o ciśnieniu opon. W tym miejscu mamy mapę. O, mapy są z Google'a. Cały system steruje się poprzez kliknięcie przycisku samochodu. Mamy tu dostępne całe menu. Wszystkie e, rzeczy związane z rozrywką mamy dostępne w takim menu i są to takie, tego typu pozycje. W samochodzie naprawdę niczego nie brakuje. Podłokietnik jest głęboki. Tu jeden, tutaj drugi. Ja sobie kupiłem tutaj taką dodatkową półeczkę, jeszcze mi nie przyszła, tak żeby wykorzystać tą przestrzeń. Samochód posiada ambientowe podświetlenie, które okala samochód od tyłu do przodu. Ten kolor można sobie zmienić lub wybrać jakiś z palety. Mnie na tą chwilę najbardziej podoba się właśnie ten fioletowy. Samochód posiada kamerę, która znajduje się tutaj w środku. Mamy do niej podgląd z aplikacji. To jest na magnes, fajnie się to świeci, możemy sobie kliknąć. Nie ma tutaj tego paseczka, gdzie możemy coś zawsze schować, tego brakuje. Ten uchwyt tutaj jest magnetyczny, a sama osłona jest też wysuwna.
A ja tutaj mam coś jeszcze widzę z salonu, co jeszcze nie zostało zdjęte. Dach, mimo że szklany, to tak jakby był fotochromatyczny, ponieważ nie zawsze widać to, co dzieje się na niebie. Pytanie, czy on ma jakąś funkcję ściemniania, czy, ta, czy, ten, czy jest autochromatyczny, czy to, czy to tak działa, tego nie wiem. Wszystko to wygląda naprawdę bardzo minimalistycznie i jest zrobione według mnie ze smakiem. Kierownica chodzi bardzo lekko, bardzo fajnie się ją trzyma. Obicie drzwi, tutaj jest alkantara, tutaj jest skóra, to jest bardzo fajny, miękki materiał, a otwieranie drzwi jest dwa sposoby. Albo tradycyjnie poprzez pociągnięcie tutaj guzika do góry lub poprzez naciśnięcie przyciska, wtedy drzwi się uchylają i możemy je wypchnąć. Dobra, przejdźmy sobie do tyłu. Z tyłu mam zamontowane foteliki dla dzieci. Jedno to podkładka na Isofixie, a drugi to fotelik dla mniejszego dziecka. To, co przykuwa uwagę, to duży ekran, ale o tym zaraz. Nie mamy tutaj tunelu, przez co jest więcej miejsca na nogi oraz na swobodne przechodzenie z miejsca na miejsce. Jeśli chodzi o wyświetlacz, a można tutaj sterować nawiewami, można przesuwać przedni fotel. Zaraz sobie tutaj spróbujemy to zrobić. Tak. Także jest to fajny bajer. Możemy sobie włączyć muzykę, na przykład R M F. Możemy sobie włączyć Netflixa, YouTube'a lub inne platformy streamingowe. Możemy też zagrać przeróżne gry. Tylne drzwi również posiadają tą, ten panel LEDowy. E, tutaj posiadają alkantarę, przycisk i guzik do otwierania okien. Zobaczmy jeszcze bagażnik. Otwiera...
Bagażnik według mnie jest spory. Tu jest, tutaj znajdują się dwa głośniki, które nie są w żaden sposób obudowane. Po lewej stronie jest wnęka, po prawej stronie jest wnęka. Pod matą znajduje się uchwyt i tutaj znajduje się drugi bagażnik, gdzie są kable. Tutaj znajduje się taka szlufka. W momencie, gdy gniazdo ładowania się zatnie, można ją pociągnąć i wtedy gniazdo się zwalnia. Tak wygląda mój samochód, który odebrałem świeżo z salonu. Mam nadzieję, że Wam się podoba.